Ale też taka ciekawostka i myślę bardzo praktyczna rzecz, jeśli chodzi o te tacki, jest taka, że tacka bez parawanu ma już wstępnie przygotowane miejsce na zamontowanie tej tacki i jest dostępne wstępne, yy, miejsce na przygotowanie nie tacki, tylko parawanu. Michał, ty weź słuchaj, bo tak, co ty se grasz w grę? Piękny ten mój tron, nie? Mnie się też bardzo podoba. Wygodne siedzisko i świetne tacki boczne od Prestona. Nowe. Zaraz Wam o nich opowiem. Zapraszam na film. Tacki boczne Ventalite są w ofercie Prestona już od wielu, wielu lat. Cieszą się bardzo dużym uznaniem wśród wędkarzy, bo z jednej strony są bardzo lekkie, z drugiej bardzo pewnie trzymają się na nodze. No i tacki z parawanem też bardzo dobrze chronią zawartość przed niekorzystnymi warunkami atmosferycznymi, no głównie przed słońcem i, i deszczem. Ale projektanci w Prestonie nigdy nie spoczywają na laurach i cały czas próbują udoskonalić swoje produkty. I tak jest z tymi tackami. To są nowe tacki Ventalite. Są dostępne obecnie w czterech wariantach. To jest tacka Slimline, S, Large oraz Extra Large. Więc takie cztery warianty, czy cztery wielkości, cztery rozmiary półek są dostępne. Ale każda z tych półek jest dostępna w dwóch opcjach, a mianowicie jest opcja z tym parawanem rozkładanym albo opcja bez parawanu. Jedną z głównych zalet tych nowych tacek z parawanem jest to, że ten parawan można w bardzo łatwy sposób zdemontować. Zobaczcie. Tu otwieram klamrę, tu otwieram klamrę. Tam wędka jest? Jest, ale sobie poradzi. I parawan jest zdemontowany. Równie łatwo można go założyć. I parawan jest na swoim miejscu, więc jak widzicie, demontaż czy montaż tego parawanu zajmuje niewiele czasu. Nowością jest także to, że do tych wszystkich tacek można oddzielnie kupić parawan i te tacki bez parawanu mają już przygotowane wstępnie miejsce do montażu tego parawanu, więc jeśli, nie wiem, w jakiś sposób byście ten parawan zniszczyli, w każdym momencie można dokupić nowy parawan. Jeśli kupicie tackę bez parawanu, bo myślicie, że to nie jest potrzebne, a po jakimś czasie na przykład ktoś zdecyduje, jednak ten parawan by się przydał, w każdym momencie będzie można do każdej tacki dokupić dedykowany parawan. To nie jest tak, że to jest jeden parawan do wszystkich tacek, tylko są dedykowane parawany do tych trzech tacek, o których wspomniałem. Parawan jest zbudowany na bardzo mocnym stelażu. Te płaskowniki, które tworzą stelaż, są bardzo solidne i bardzo dobrze napinają ten materiał. Bardzo solidne też jest mocowanie tutaj po obu stronach, więc jak te pokrętła zostaną dokręcone, No to naprawdę trzeba użyć dużej siły, żeby ten parawan złożyć, więc no nie polecam Wam tego. Zawsze przy składaniu tego parawanu warto poluzować pokrętła, ale też zwracajcie na to uwagę, żeby zbyt mocno tych pokręteł nie luzować, bo tu z drugiej strony jest taka nakrętka, takie, taka maskowniczka, że jak za bardzo się zluzuje tutaj to pokrętło, ona potrafi się odkręcić, więc delikatnie wystarczy tylko poluzować, żeby ten parawan był ruchomy. Kolejną bardzo istotną rzeczą i nową w tych parawanach Prestona jest materiał, który został tutaj użyty do pokrycia tego stelażu. Myślę, że to jest materiał bardzo podobny albo jednakowy, który występuje w, w takich tradycyjnych parasolach wędkarskich. Powinien bardzo dobrze chronić przed deszczem i, i słońcem. No a jest dużo lżejszy od tego, który był poprzednio. Kolejną nowością w bocznych tackach Ventalite jest sposób mocowania tych tacek na nogę. Konstruktorzy zmienili profil, na którym montowane są uchwyty na nogi i zmienione też zostały te uchwyty. Po pierwsze, wyglądają jeszcze bardziej pancernie niż poprzednie uchwyty. Nie są otwierane, tak jak tamte poprzednie były w wersji open. Te, te nie są w wersji open, ale bardzo pewnie trzymają nogę i trzymają tą nogę na jeszcze dłuższym odcinku. Naprawdę można powiedzieć, że te praktycznie wszystkie półki, no może od tej, oprócz tej X L-ki, która może być mocno załadowana, to te wszystkie pozostałe półki raczej będą samonośne, nie, nie będzie potrzeba je niczym podpierać. No chyba że naprawdę tam chcecie na to stawiać wiaderko z gliną, no to wtedy warto podeprzeć taką półkę, ale przy takich normalnych pojemniczkach, nie wiem, z peletem, z zanętą, z robakami, to nic nie powinno się stać z tą tacką. I jeszcze bardzo ważna rzecz, która wyróżnia te nowe uchwyty, to jest możliwość ich regulacji na pełnej długości tej bocznej tacki. Możecie te uchwyty ustawić tak koło siebie, możecie ustawić ich rozpiętość maksymalnie na szerokość tego profilu, czy na szerokość całej tacki. W poprzednich tackach było to niemożliwe. Oprócz tych uchwytów, które stosujemy do montażu bocznej tacki na nogach kosza lub fotela wędkarskiego, w prawie wszystkich zestawach z tymi tackami występują też albo jeden, albo dwa uchwyty, które się montuje tutaj po drugiej stronie, na drugim profilu i one służą do montażu nogi podpierającej. Uchwyt na nogę podpierającą montuje się na zewnętrznym profilu, na tym cieńszym powiedzmy profilu i można go założyć lub zdemontować w każdym momencie. Nie musicie go ze sobą wozić, jeżeli nie potrzebujecie. I ma też tę zaletę, że można go umiejscowić w dowolnym miejscu, można go przesuwać i, i zablokować w tym miejscu, które Wam akurat pasuje. Może się na przykład zdarzyć taka sytuacja, że chcecie podeprzeć na przykład tą największą platformę nóżkami, ale nie wiem, jest wyrwa w, gdzieś na brzegu, czy dziura w pomoście i Wam nie pasuje w danym miejscu umiejscowienie tej nogi podpierającej, więc można go w dowolnym miejscu zamontować. Boczne tacki są przeznaczone do montażu na nogach kosza lub fotela o średnicy trzydzieści sześć milimetrów oraz przy wykorzystaniu redukcji, która jest w zestawie, do montażu na nogach trzydzieści milimetrów. Chciałbym zwrócić uwagę na jeden bardzo ważny szczegół dotyczący montażu właśnie na nogach trzydziestkach szóstkach. W zestawie te uchwyty, które służą do mocowania na nogach kosza lub fotela, mają taki gumowy element, który jest przydatny jedynie jeśli używacie redukcji trzydziestomilimetrowej. Jeżeli nie używacie trzydziestomilimetrowej redukcji, no to koniecznie trzeba ten gumowy element wyjąć z tego uchwytu. Jeżeli ten element gumowy pozostawicie w uchwycie, to po pierwsze no będzie bardzo ciężko zamknąć ten uchwyt i myślę, że jeżeli będziecie próbowali na siłę to zrobić, to w pewnym momencie coś musi puścić, więc gdzieś któryś element tego uchwytu może zostać uszkodzony, a naprawdę ten gumowy element nie jest potrzebny, żeby uchwyt od tej bocznej tacki bardzo pewnie trzymał się na nodze. Kilka słów o tych poszczególnych półkach, o których wspomniałem, że są cztery różne wielkości. Tacka wielkości small, mocowana jednym uchwytem na nogę. Niewielka tacka, taka może służyć jako powiedzmy tacka podstawowa dla kogoś, kto używa niewiele pudełek z przynętami czy z zanętą, ale też może służyć jako tacka dodatkowa, taka pomocnicza. Tacka w wielkości L jest to taka tacka, która <laughs> myślę, że będzie przydatna większości wędkarzy. Ona ma ponad pięćdziesiąt pięć centymetrów szerokości, pomieści kilka mieszalników z zanętą, kilka pudełek z robakami, jakieś drobne akcesoria. Największa półka X L K ma długość sześćdziesiąt pięć centymetrów. To jest największa półka spośród nowych półek Ventalite. No już pomieści więcej mieszalników, więcej pojemników, można dodatkowo na niej umieścić akcesoria. Jeżeli chcielibyście na niej ciężkie jakieś przedmioty umieszczać, to albo trzeba wykorzystać jakąś podporę taką specjalną w kształcie litery L, którą montuje się na nodze, ewentualnie wykorzystać uchwyty, które są w zestawie i podpierać tą półkę boczną no, zwykłą nogą. Czwartą półką boczną w serii jest półka Slimline. Dosyć wąska, ale dosyć długa półka, którą można zamontować w dowolnym miejscu. Wielu wędkarzy montuje ją za plecami kosza wędkarskiego, niektórzy montują ją z boku po tej stronie, gdzie się przechowuje jakieś drobiazgi. Widziałem też wędkarzy, którzy montują tą półkę bardzo nisko pod powiedzmy główną półką boczną, jako taką dodatkową półkę, na której przechowują rzeczy, które są mniej potrzebne podczas wędkowania, takie, które nie muszą być bezpośrednio pod ręką, a które są potrzebne w czasie łowienia. Moje poprzednie półki Ventalite mam od dwa tysiące dziewiętnastego roku, więc już wiele lat mi służą, a dosyć często bywam na rybach i nic się do tej pory z nimi nie, nie działo i tak Nawet się zastanawiałem, co może być lepszego w półkach bocznych. Natomiast muszę przyznać, że ogromne wrażenie na mnie robią nowe kostki czy nowe uchwyty na nogę. To jest naprawdę duża różnica w porównaniu do tych poprzednich, a te poprzednie też były genialne. Kolejna sprawa, regulacja tych uchwytów na nogę na całej długości półki bocznej. To też było niespotykane w poprzednich półkach, tutaj to jest obecne. Nawet jeżeli ktoś by miał duże ograniczenia, jeśli chodzi o transport tych półek bocznych, to też podpowiem, że te uchwyty na nogę w bardzo łatwy sposób można zsunąć z tej półki. No dzięki temu zyskujemy odrobinę miejsca w czasie transportu. Zdejmowany parawan, też świetna sprawa. Ja przeważnie łowię z parawanem. Używam tego parawanu do ochrony przed słońcem, deszczem, a na zawodach przed oczami innych wędkarzy, którzy próbują gdzieś tam zajrzeć na moją półkę boczną. Natomiast bardzo często na filmach na przykład lub podczas prywatnego wędkowania, gdy no bardzo często zdarza się, że nie, nie wykorzystuję y, tej bocznej osłony parawanu, tylko ten parawan jest zwinięty, więc teraz jak będę jeździł na takie wędkowanie, no to po prostu ten parawan w szybki sposób odepnę i, i to będzie na pewno bardziej wygodne dla mnie. Niewielkim dodatkiem, ale myślę, że bardzo przydatnym do tych nowych półek Ventalite jest Q R Adaptor. To jest taki element, który w bardzo łatwy i prosty i szybki sposób można zamontować na zewnętrznym profilu bocznej tacki. On wykorzystuje SnapLock System, czyli ten taki system w Prestonie, taką szybkozłączkę do montażu różnych akcesoriów. Można tam zamontować jakiś, jakąś podpórkę, jakiś uchwyt, no cokolwiek Wam jest potrzebne, żeby gdzieś tam na boku tej tacki bocznej zamontować. Ja najczęściej tam opieram po prostu sztycę podbieraka, więc mnie do tego to służy, że montuję podpórkę, na której, w którą później będę wkładał, opierał sztycę podbieraka, ale możecie to wykorzystać także do innych jakichś celów. Więc to kolejna rzecz, o którą warto uzupełnić nowe tacki. Dziękuję, że byliście do końca i do zobaczenia w następnym filmie.